Mówisz to z miłości, z serca, z troski, a on w jednej chwili traci całą iskrę. Całe przyciąganie znika, jakby nigdy go nie było. Jest jedno takie zdanie, jedno pozornie niewinne zdanie, które kobiety wypowiadają najczęściej z najczystszych intencji i które dla mężczyzn brzmi jak alarm, jak syrena, jak niebezpieczeństwo. MusimyPorozmawiać. To wszystko. Dwa słowa. Dla ciebie znak, że coś jest ważne. Dla niego echo dramatu, który zaraz ma nadejść. Reakcja jest fizyczna, ciało się spina, umysł wchodzi w tryb obronny, znika lekkość, znika śmiech, znika bliskość. Chemia po prostu gaśnie. Powiem ci to wprost. Gdy mężczyzna słyszy, MusimyPorozmawiać, czuje się, jakby właśnie wchodził na przesłuchanie. Nie czuje się bezpieczny, nie czuje się pożądany, wręcz czuje presję. A przyciąganie nie żyje pod presją, tylko w wolności. Tylko tam, gdzie jest luz i swoboda bycia sobą. I to nie jest tylko jedno zdanie. Inne zdania to: czemu się tak rzadko odzywasz? Dokąd to zmierza? Zawsze tak robisz. Wszystkie wypowiedziane przez ciebie z miłości, z nadzieją, z lękiem, który cicho szepcze, tracę nad tym kontrolę. Ale to właśnie ta kontrola, próba jej odzyskania niszczy to, co miało szansę się rozwinąć. Co więc mówić zamiast? Zamiast MusimyPorozmawiać, powiedz: hej, mam coś ważnego na sercu. Kiedy będziesz mieć chwilę, chętnie się tym podzielę. To nadal bliskość, to nadal szczerość, ale bez ciężaru, bez ataku, z zaproszeniem, nie żądaniem. I nagle on nie chce uciec. On chce podejść bliżej, bo mężczyzna, który czuje się bezpieczny przy tobie, będzie szukał tej przestrzeni coraz częściej. Przestań przypadkiem zabijać chemię słowami, które miały być z miłości. Zacznij budować ją słowami, które dają wolność. Jeśli choć raz powiedziałaś, MusimyPorozmawiać, czemu się rzadko odzywasz, dokąd to zmierza, napisz w komentarzu: ja też. Pamiętaj, nie jesteś sama, nie zrobiłaś nic złego, ale możesz to zmienić już dziś. Wystarczy jeden świadomy oddech, jedno inne zdanie, które przyciąga, a nie oddala. Trzymam za ciebie kciuki. Jeśli chcesz porozmawiać o komunikacji w związku, to zapraszam do mnie na indywidualną sesję online. Pisz przez Messenger lub na adres mailowy, który znajdziesz w opisie tego nagrania. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie pozdrawia miłość w Tobie.
Jeśli to nagranie ma dla Ciebie wartość, polub i udostępnij, proszę.